Czyli dotarłeś niedawno, jesteś zmęczony, jesteś, może chcesz przysiąść, odpocząć, może trochę wody, nie wiem.
Tak, niedawno dotarłem. Wiesz co, są tu jakieś krzesła, czy...
Tu masz wszystkie bakterie świata, moja szklanka, proszę bardzo. Może chcesz się napić? Chcesz? Proszę.
Pewnie.
My dbamy bardzo. Tutaj drży ci trochę ręka, spokojnie, dobra. Przemek, chcesz łyka?
Wiesz, to te bakterie.
Nie, dziękuję.
Dobra.
Już na dole.
Jak będziesz chciał wodę, to mów sekundę, wiesz, od razu dostajesz ode mnie.
Okej.
W porządku?
Bardzo.
Człowiek ze złotym pistoletem, koltem, różnie to było tłumaczone. Grał tam też Christopher Lee, Monsieur Scaramanga miał trzy sutki.
Scaramanga, tak.
Dosyć, ja też jestem bondologiem, kocham w ogóle Jamesa Bonda. Cieszę się, że wam się udało, Timothy Dalton. Pieniądze wracają do was!
Nawet nie spadły?
Nie spadały?
Bez zapadli?
Czekaj, a nie spadały, stary?
<laughs> Dzięki.
To zmęczenie, przepraszam was. To mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło. Tak się cieszyłem. Kochani, to wyszło z radości. Zdarzyło mi się to pierwszy raz. Ale tak się cieszyłem, że odpowiedzieliście dobrze, że już mi się nawet nie chciało. Znaczy, że nie, no tak naprawdę zapomniałem. Bardzo przepraszam.
Dobra.
Ale chyba nie jesteście źli na mnie.
No, słuchaj.
Nie. Nie ma mowy.
Nie. Słuchajcie, najważniejsze, że pieniądze wróciły. Zapadnie, wszyscy są w dobrym humorze, kochani. Ach, ten prowadzący, ze mnie to... Możesz... <laughs> Kochani,
Jedno pytanie.
pozmieniałem tej zasady, ale jedno jest pewne.